Wiedźmin, co tu robisz?
Potem porozmawiamy.
Wiedźmin, zmieniłeś zdanie? Mój ojciec więcej ci zapłacił?
Chyba nie musisz się martwić, skoro są z tobą twoi nowi przyjaciele.
Nie boję się. Wieczny ogień mnie ochroni.
Przede mną nie będzie musiał cię chronić.
Tamara, córeczko, jednak wróciła. Chodź, niechże cię uściskam.
Trzymaj się z daleka. Przyjechałam po matkę. Ty pozwoliłbyś jej zgnić na tych bagnach.
A myślisz, że co tu robię? Zabiorę ją do domu.
O nie! Nie pozwolę ci jej tknąć palcem! Nigdy więcej.
Masz prawo mieć do mnie żal. Wiem, że nie byłem najlepszym mężem i ojcem. Ale ja się zmieniłem. Zapytaj kogokolwiek w okolicy. Geralt, no powiedz jej!
Nie będę się wtrącać do waszych spraw.
I słusznie.
Zaprawdę powiadam wam, zapalczywość wasza do niczego innego tylko do zguby doprowadzić może.
Kto to kurwa jest?
A kim ty jesteś, żeby o to pytać?
To mój dowódca.
I żadnej pijanej świni nic do tego.
Tamara, to teraz z takimi się zadajesz? Może jeszcze każesz im własnego ojca powiesić albo na męki wziąć?
Już nie jesteś moim ojcem. I wszystko mi jedno, co się z tobą stanie.
<clears throat> Przypominam, że mamy tu sprawę do załatwienia. Wiedźminie, pomożesz nam?
Po to tu jestem.
Straciłem pięciu ludzi i nie wiem, czego możemy się jeszcze spodziewać w tym przeklętym miejscu.
Nie powinniśmy marnować czasu. Wiedźmy mogą wrócić.
A skąd wiesz, że ich tu nie ma?
Bo jeszcze żyjemy.
Przeszukać wioskę!
Zostaw.
Tutaj!
Doszorowałam. Ajcia. Odstąp, śmierdziucho, piernik. Jak świeżo wypieczony.
Mamo.
Jest już czyściutki, jak świeży. Pijcie, pijcie. Za mało robiłam. Nadgryzłam, ale żeby sprawdzić, czy twarde. Ale jak świeży, lekko pijcie.
Och, mamo.
Lekko pijcie. Przecież prosiłam. Przecież prosiłam.
Mamo, to ja. Poznajesz mnie? Co jej się stało?
Mówiłam, wszystko zrobię. Daj jeszcze raz, wyszoruję. To czysta.
Mamo!
Coś nadchodzi. Przygotujcie się.
Co to było?
Może wilki?
Nie brzmiało jak wilki.
Bo nimi nie są. Przygotujcie się.
Nie ma ratunku, nie ma ucieczki. Mm, piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Śmierdzisz strachem, zepsujesz nam posiłek. Posiekamy cię, kawalerze, skończysz w zupie. Mm, piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Śmierdzisz strachem, zepsujesz nam posiłek. Posiekamy cię, kawalerze, skończysz w zupie. Mm, piękne ciałko, aż ślinka cieknie.
Od tyłu za hor! Będą miały diabły gony.
Mm, piękne ciałko, aż ślinka cieknie. Posiekamy cię, kawalerze, skończysz w zupie.
Piękne ciałko!
Co to było?
To był bies?
Wiedźmy wyczuły, że się zbliżamy, przysłały go po Annę.
Przeklęte wiedźmy! Jeszcze im mało? Nie wystarczy im to, co jej zrobiły. Dość tego. Zabieram ją stąd.
To moja żona i wróci ze mną do domu. Ty też możesz jechać z nami.
Nie dotykaj jej. Wynosimy się obie z tego przeklętego miejsca.
Jest chora słaba, gdzie chcesz ją wlec w tym stanie? Do Oxenfurtu zabijesz ją!
Umiem się nią zaopiekować!
Wyrywacie ją sobie z rąk jak szmacianą lalkę. Dajcie jej zdecydować.
Babeczki! Na obiad będą babeczki!
Ona nie jest w stanie o niczym teraz zdecydować.
To musi być jakiś zły urok. Wiedźminie, pomóż jej, proszę.
Przede wszystkim musimy ją stąd zabrać. Wiedźmy już wiedzą, że po nią przyszliśmy. Zaraz mogą przysłać coś groźniejszego niż biesa.
Nie ruszę się stąd, dopóki mi nie powiesz, że da się ją odczarować.
Obawiam się, że to nie jest zły urok.
Więc co w takim razie?
Wynik tego, co przeszło. Utrata dziecka, porwanie przez biesa, życie w wiedźmiej wiosce i opiekowanie się dziećmi, które zaginęły. To wszystko odcisnęło na niej piętno.
Czyli nie umiesz jej pomóc? Już na zawsze taka zostanie?
Przykro mi.
Zabiorę ją do pustelnika z Gór Sinych. Spotkałem go kiedyś, dawno temu. Bardzo mądry człowiek, ma prawdziwy dar uzdrawiania.
To nie ma sensu. Nie sądzę, by jakiś znachor mógł cokolwiek wskórać.
Muszę spróbować.
Jadę z tobą.
Niestety to niemożliwe.
Dlaczego?
Masz zobowiązania wobec Kościoła Wiecznego Ognia. Kiedy tylko załatwimy sprawę w Velen, wrócisz ze mną do Oxenfurtu.
Powiedziałeś, że uratujesz moją matkę.
Dotrzymałem słowa. Teraz zaopiekuje się nią twój ojciec.
Zaopiekuję? Wiesz, kim on jest? Wiesz, co jej robił?
Zapewnia, że się zmienił, a ja widzę w nim prawdziwą skruchę i żal za grzechy. Zaopiekuję się nią, a ty masz teraz nowe życie i nowe obowiązki wobec Wiecznego Ognia.
Nie bój się. Wszystko będzie dobrze. Nie tknę już wódki. Nigdy, rozumiesz? Zabiorę mamę do znachora, a kiedy ją uzdrowi, wrócimy po ciebie.
Przysięgnij.
Przysięgam.
Wiedźmini zostali stworzeni, żeby zabijać potwory. Nie jest ważne, kto zleca zadanie. Ważne jest, żeby zapłata się zgadzała. Skrupuły nie są mile widziane. Wiedźmin ma zrobić swoje bez zbędnych dywagacji. Ma podnieść rzucony mu mieszek i ruszyć swoją drogą. Ludzie nie oczekują, że Wiedźmin ochroni ich przed nimi samymi.
Dzięki za pomoc, Wiedźminie. Mimo wszystko.
Niech cię wieczny ogień chroni i strzeże.
Bywajcie.
Dobrze zrobiłeś, że puściłaś ją z
Nie jestem tego taka pewna.
My nie mogliśmy zrobić już nic więcej. Wiedźmin też. Jeśli ktokolwiek może jej pomóc, to tylko uczony mędrzec.
Może masz rację. Zaraz się pozbieram. Daj mi chwilę.
Panowie, to był ciężki dzień. Wiem, że walka dała wam w kość. Dlatego chwilę tu odpoczniemy.
Tak jest. Może tak, może nie, może i się jebać.